Cześć, jestem Ola Piechnik, jestem psychologiem sportu. Mam licencję psychologa sportu Polskiego Towarzystwa Psychologicznego. Pracuję od paru lat z zawodnikami dyscyplin drużynowych i indywidualnych. Bliżej mojemu sercu są sporty indywidualne. Sama uprawiam sport amatorsko, zajmuję się wspinaczką skalną, wspinaczką sportową, stąd też moja współpraca z alpinistami, himalaistami. Um, też tańczę i, i od lat, wielu, wielu lat, chyba będzie z siedemnaście w tym roku. A jak jestem instruktorem narciarstwa, narty to, to moja wielka, wielka pasja. E, także też z tym sportem zaczęłam swoją współpracę. E, to, co może mnie pasjonuje najbardziej w, w pracy psychologa sportu i tym, czym lubię się zajmować, to przede wszystkim odkrywanie potencjału zawodników, zachwycanie się tym, jak oni sami potrafią dojść do pewnych rzeczy, co na nich dobrze działa i później tylko ukierunkowywanie ich na, na właściwą drogę. Um, obecnie współpracuję z tenisem stołowym, z kadrą niepełnosprawnych, co też na początku było wielkim wyzwaniem, natomiast teraz jest też przede wszystkim dobrą zabawą przy współpracy z nimi. Bardzo lubię pracować z zawodnikami, czy to pełnosprawnymi, czy niepełnosprawnymi, poprzez ciało, przez to, że sama jestem tancerką i zwracam uwagę na, na świadomość ciała. Lubię wprowadzać do treningów też elementy i zabawy właśnie pracy z ciałem, która świetnie przekłada się później na, na odpowiedni taki poziom przygotowania psychofizjologicznego, odpowiedni poziom pobudzenia. E, także zawodnicy się czują, o kurczę, po tej rozgrzewce naprawdę było super, świetnie mi wychodził ten backhand. Także też dla takich właśnie małych, um, dla takich małych słów, dla takich małych zdań pracuję w tym zawodzie, w tym, w którym pracuję. Także zapraszam Państwa serdecznie do współpracy. Stacjonuję w Warszawie, gdzie mam gabinet niedaleko siedziby telewizji. Natomiast też bardzo chętnie wyjeżdżam na, na zgrupowania w Polsce i, i za granicą, także mobilna jestem i, i podążam za zawodnikami. Dziękuję.